Drodzy czciciele Matki Najświętszej, w kolejne dni naszych spotkań z Maryją w modlitwie Litanii Loretańskiej, w nabożeństwie majowym rozważamy poszczególne fragmenty wezwania godzinek o niepokalanym poczęciu Najświętszej Maryi Panny. Bramo rajska zamkniona, runo Gedeona, tyś niezwyciężonego plastr miodu Samsona. Znajdujemy takie słowa w tej pięknej modlitwie. Dzisiaj chciałbym, żebyśmy wyjaśnili sobie to słynne runo Gedeona. Tylko dwa słowa, a co za nimi się kryje i dlaczego akurat taki tytuł wznosimy w modlitwie godzinek do Matki Najświętszej. Oczywiście tak jak w przypadku niemal całych godzinek o niepokalanym poczęciu i tym razem musimy otworzyć sobie Pismo Święte, konkretnie Stary Testament, Księgę Sędziów, rozdział 6. Księga Sędziów opisuje takie dzieje narodu wybranego, kiedy Izrael wchodzi już do ziemi obiecanej, ale musi ją zdobyć. To nie jest kraj, który jest pusty, w którym nikt nie mieszka, który z otwartymi rękami czeka na Izraelitów. To jest kraj mlekiem i miodem płynący, ma swoich mieszkańców i właścicieli. Izraelici, doszedłszy do celu swojej wędrówki, muszą zdobyć ziemię dla siebie, a zdobywszy, wciąż muszą walczyć w jej obronie. I tak ma się rzecz również teraz. Sąsiedzi atakują Izraelitów, chcąc oderwać dla siebie co lepsze cząstki ziemi obiecanej. To jest czas, kiedy Izraelici nie mają jeszcze króla, a władzę nad narodem wybranym stanowią tak zwani sędziowie. Tak zwani sędziowie, dlatego że są to ludzie mądrzy, którzy sprawują nie tylko władzę sądowniczą, ale również, tak jak w przypadku naszego dzisiejszego bohatera Gedeona, kiedy zajdzie taka potrzeba, jako wodzowie stają na czele wojska, które broni własności Izraela. Kim jest ów Gedeon i czym jest wspomniane w godzinkach należące do niego runo? Gedeon jest zwykłym rolnikiem, taki można powiedzieć trochę nasz Wincenty Witos. Akurat jak w sam raz zajmuje się młocką, młoci zboże, które zebrał. I wtedy pojawia się przed nim anioł, który mówi mu, że ma zebrać Izraelitów, skrzyknąć wojsko i ruszyć, aby wyzwolić część narodu wybranego spod okupacji Moabitów, sąsiadów pogańskich. Gedeon zaczyna się bronić. Przecież jestem tylko rolnikiem. Znam się na uprawie zboża, nie znam się na dowodzeniu armią. Ale Pan Bóg cię wybrał, mówi anioł, i to ty masz poprowadzić wojska do zwycięstwa.
Sytuacja jest trochę niezręczna. Myślę, że większość z nas, gdyby w tej chwili usłyszała nakaz zbierz armię i ruszaj do boju, broniłaby się przed tym rękami i nogami, bo pewnie większość z nas nie skończyła żadnej szkoły strategii, nigdy nie była w wojsku i nie ma pojęcia o toczeniu bitew. Dobrze, uwierzę ci, mówi Gedeon do anioła, jeżeli dasz mi znak. Ten znak będzie taki, tutaj na klepisku, czyli tej ubitej ziemi, gdzie mucę zboże, zostawię na noc runo. Runo to takie słowo, które dzisiaj chyba wyszło z użytku i mało się nim posługujemy. Mówiąc krótko, to jest skóra z barana. Taka gęsta, kudłata. Z takiego barana kiedyś robiło się kożuchy, czasem owijało się nogi, żeby nie zmarznąć. Więc Gedeon ma taką skórę z barana, runo, baranie gdzieś przy sobie, kładzie na klepisku i mówi: daj mi znak. Niech w nocy ziemia wszędzie będzie dookoła sucha, a to runo niech nasiąknie rosą. Kiedy rano przychodzi, okazuje się, że ziemia dookoła jest sucha, a runo może wykręcić i wodą, którą ono nasiąkło, napełnić dość spore naczynie. Nie wierzy jednak Gedeon jeszcze aniołowi i na następną noc proponuje kolejną próbę, tym razem, żeby ziemia dookoła była mokra, a runo pozostało suche. I tak się stało. Dwukrotnie przy pomocy runa owczego anioł udowodnił Gedeonowi, że jest wybranym, aby jako wódz stanąć na czele wojska, co też ma miejsce. Gedeon ostatecznie doprowadza do zwycięstwa w bitwie z poganami, którzy chcą odbić część ziemi świętej, ziemi przynależnej Izraelowi. Dlaczego Maryja jest nazywana runem Gedeona? Popatrzmy, tak tłumaczyli to kiedyś ojcowie Kościoła. Najpierw to runo, ta skóra była pełna wody, chociaż ziemia dookoła była sucha. Kiedy anioł przyszedł do Maryi w Nazarecie, powiedział jej: bądź pozdrowiona, łaski pełna. Ziemia jest sucha, pozbawiona łaski, niegotowa przyjąć łaskę Bożą, a Maryja jest wypełniona Bożą łaską. Jako dziewica, święta Boża Rodzicielka została, tak jak to runo, wodą napełniona łaską Bożą. I my dzisiaj przyjmujemy łaskę Bożą w sakramentach świętych od tego pierwszego sakramentu związanego z wodą, czyli od chrztu poczynając. Zaś w następnej nocy wszystko dookoła jest mokre, a runo pozostaje suche. To znaczy cały świat potrzebuje oczyszczenia. Wody potopu pokryły kiedyś ziemię, tak jak wszystko to dookoła runa na klepisku Gedeona było pokryte rosą. Ta woda obmyła grzech. Tylko runo pozostało suche, bo ono oznacza Matkę Najświętszą, która nie potrzebuje oczyszczenia, gdyż jest zachowana od zmazy grzechu pierworodnego i każdego innego grzechu.
I znowu, moi drodzy, widzimy, że po pierwsze, żeby zrozumieć kolejny fragment godzinek, nie unikniemy konieczności otwarcia Pisma Świętego. I znowu widzimy, że w takim prostym tytule złożonym z dwóch słów, Runo Gedeona, kryje się cała głębia teologii niepokalanego poczęcia, czystości i wolności od wszelkiego grzechu Matki Najświętszej. Myślę, że dziś, kiedy będziemy, a właściwie jutro rano na przykład tu u nas w kościele przed pierwszą mszą, śpiewając godzinki, wyśpiewywać także to słowa Bramo rajska zamkniona, runo Gedeona, tyś niezwyciężonego plastry miodu Samsona, będziemy już kojarzyć to runo Gedeona z sędzią, ze skórą baranią, ze znakiem wody, najpierw w samym tym runie, a potem dookoła. Zaś w czasie naszej poniedziałkowej majówki wyjaśnimy kolejny termin z tej części godzinek, czyli ów plastr miodu Samsona, pozostając oczywiście także przy lekturze Księgi Sędziów, która przyjdzie nam z pomocą, abyśmy i ten tytuł zrozumieli. Amen.